Hejka, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym tygodniu. To, co piszczę, to jest mój odkurzacz, który jedzie do stacji. Hmm, chyba wymienić wodę, bo raczej nie skończył. Powiem Wam tak, włączyłam tutaj jeden odkurzacz, drugi odkurzacz, ale szczerze powiedziawszy zaraz złapię za zwykły yy, odkurzacz taki ręczny i po prostu podjadę wszystkie kąty, bo zaświeciło słoneczko i oczywiście widać wszystko. To, czego oczywiście chcia- nie chciałybyśmy widzieć. Słuchajcie, mm, ja od rana, jak zauważyliście, jak widzieliście, nie zauważyliście, bo to kto chciał, to zauważył, a kto nie chciał, to po prostu nie zauważył. Yy, zaczęłam z grubej rury, że tak powiem, bo chciałam się rozkręcić na tyle, na ile mam dzisiaj planów. W planach jest właśnie odkurzenie całego domu, a słuchajcie, nie jest mały, bo to jest dwieście siedemdziesiąt metrów ten dom ma. Yy, więc wjechać wszystkie zakamarki. Będę musiała trochę poodsuwać, tak samo jak tutaj wszystkie e, obydwie sofy, tutaj mam stoliczki, pierdolniczki, muszę też odkurzyć e, pod zasłonami. Moje zasłony są dość długie, nie wiem, czy tam będzie widać, i one leżą na ziemi, więc Roomba tam nie wjeżdża. No i wiecie, wszystko e, pewnie tam wpycha wręcz, a nie e, jak nie wjeżdża, no to wiecie, boczkiem, boczkiem i to się tam znajduje, więc nawet nie chcę wiedzieć, co tam yy, odnajdę. Mam też w planach sofy po prostu podnieść do góry i odkurzyć pod nimi, bo wiecie, tam wszystkie okruszki, yy, pewnie znajdę ze dwa długopisy, gumki do włosów, cuda i wianki, jak to zawsze w takich skrytkach. Więc tak, muszę też yy, zamieść i umyć schody yy, do góry, bo nie zrobiłam tego w piątek, a weekend jest w ogóle z życia wyjęty, jak przyjeżdża Brian, bo my chcemy spędzić wszyscy razem jak najlepiej czas. Zresztą byliśmy nawet z Mikołajem u teściowej, Więc ten dzień się tak rozjechał, rozmył, a wiecie, zaraz jest czar-, y, czarno, ciemno i człowiekowi tak się nie bardzo cokolwiek chce. Dzisiaj mi się chce, bo świeci słońce, które pokazuje pięknie, mam już uwalone okna. Mimo tego, że, nie my, że myłam je całkiem niedawno, to jednak ten śnieg, deszcz, jakieś pajęczyny w ogóle, kocie, e, wiecie, nosy wyodbijane, więc dzisiaj na pewno ich nie umyję, choćbym bardzo, bardzo chciała. No ale nagrywam dla Was ten film. E, a chciałabym przede wszystkim zająć się podłogami dzisiaj. Więc tak, tam sobie podniosłam, jak widzieliście, wszystkie krzesła, żeby ta, y, ten odkurzacz miał łatwiej wjechać, dojechać i za chwilę ja jadę z koksem. Oprócz tego muszę ugotować zupinę, ale to w dalszej części. Witam Was serdecznie, wbijcie łapkę już teraz, będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna, jeśli zdecydujecie się... O, zadanie wykonane. No okej, to teraz moja kolej. E, jeśli podbijecie ten film i e, napiszecie komentarz. Miłego oglądania. Zaczęłam od nastawienia sobie zupy, niech ona się gotuje, a ja teraz zacznę od tego, że odkurzę te sofy. Mamy balonik. Ha! Tak jak mówiłam, słuchajcie, super schowek. A więc tak, trzy gumki i mazak.
Emila czyści okulary codziennie i to dopiero jedną poduszkę odpięłam. A nie, nawet nie jest tak źle. Kolejne opakowanie po okularach i jakaś taka naklejka. Nie wiem, z czego to. Dobra, idę po mój odkurzacz i odkurzymy te wszystkie, bo okruszków tu nie brakuje. O! E, no elegancko, słuchajcie, ja już za odkurzenie sofy mam zapłacone. dziesięć groszy znalazłam. Idę do portfela. W tym domu dobre jest to, że mamy pięć tysięcy gniazdek w każdym kącie. To był drogi wydatek, bo raz, że gość, który je montował, sobie zażyczył, w ogóle jak je projektował, a dwa, że kupić wszystkie te gniazdka też było dużym wydatkiem, ale to się zwraca, bo tu mam, tam mam, tu mam, także super, nie muszę latać po przedłużacze, odkurzam. W ogóle ten odkurzacz jest mega. Drugie dziesięć groszy na drugiej sofie, w zasadzie, wiecie, w środku. Ja jeszcze nie złożyłam tych sof, a wy nie widzicie, bo zasłaniam wam, o. Yy, wiecie, co jest najgorsze? Tak sobie odkurzam i myślę, co jest najgorsze w takich pracach? To, że absolutnie nikt ich nie doceni z domowników, bo oni po prostu nawet o tym nie pomyślą, że ja to robię. Także to jest takie siedzenie w domu i nic nie robienie. Właśnie patrzę, że należy też odkurzyć moją, yy, mój stolik. Także teraz dalej za odkurzacz i jadę i w ogóle to odsunę teraz te sofy i widzę, że pod lodówką też już się nieźle zebrało. No ale to jest, mówię, to, to są takie prace, których nikt nie widzi. <sighs> Nikt nie doceni. Mówiłam Wam, że w weekend zrobię wianek na drzwi. Nie zrobiłam i nie zrobię. Wiecie co? Szkoda mi czasu. I ten wianek, który miałam dwa lata temu, zawiśnie znowu w tym roku. Wygląda całkiem przyzwoicie. Widać go z daleka, jest całkiem duży, leciutki, yy, więc przymocujemy go do drzwi. Znaczy przymocuję go mąż, tak wam powiem, bo on to zrobi yy, profesjonalnie. W sensie, że wiecie, przy każdym czaśnięciu on nie będzie łopotał mi w drzwi, albo yy, tak samo, wiecie, jak w nocy, jakby tak zaczął ropotać się w drzwi, o drzwi, mogłoby się stać nieprzyjemnie, zrobić nieprzyjemnie, także taki zawiśnie i e, naprawdę szkoda mi czasu. Ja sobie wolę w ten czas, kiedy miałabym ślęczeć nad tym wiankiem, wiem, że zrobiłabym bardzo ładny i cieszyłby mnie i w ogóle, ale ja sobie w tym czasie wolę zrobić coś innego, chociażby właśnie e, zrobić porządek w szafie e, przy wejściu, bo i to już należałoby zrobić. Także Wiem, że niektórych zasmucę, bo pewnie czekaliście na jakąś inspirację, no ale jej nie będzie. Powiem Wam, że bardzo, bardzo się cieszę z tego, że kiedyś podjęłam decyzję, że nagrywam tylko trzy razy w dziennie, trzy razy dziennie, trzy razy w tygodniu, bo zajmuje to sporo czasu, a jakbym chciała posprzątać, tak jak dzisiaj coś tam gdzieś, to jest więcej przestawiania tej kamery e, niż tej roboty, także ja chyba bym nic nie zrobiła, tak żeby coś porządnie zrobić. A tak to sobie wykorzystuję te dni, kiedy nie nagrywam, do podgonienia tych rzeczy, na które się nie mogę skupić podczas nagrywania. Także co, teraz wskakuję w dżinsy i jadę po Emilię, bo ona już angielski kończy i trzeba ją odebrać. I jeszcze muszę kupić chleb. To bycie rodzicem, słuchajcie, to jest taka czysta logistyka. Krzesła mam do odkurzenia. Ej, gdzie by nie popatrzył, to coś jest do zrobienia. Bo czemu taka czysta logistyka? Bo musisz zdążyć z obiadem, musisz przemyśleć, kiedy wyjechać z domu, żeby jeszcze w międzyczasie tak zwanym zrobić zakupy. Musisz zerknąć do e-dziennika, pomyśleć, co jutro to dziecko musi przynieść, ubrać, albo umieć, albo odrobić.
I liczyć się.
Musisz pamiętać o wszystkich wizytach lekarza, dentysty, jakiegoś tam specjalisty. A i czysta logistyka, po prostu. I to... No bez kalendarza to nie przejdzie, słuchajcie, bez kalendarza to nie przejdzie, bo człowiek by zapomniał o połowie rzeczy istotnych i nie jest. Co ty masz? Jezus, znowu jakieś słodkości. Emma, najpierw i obiad.
A mamuś, mogę coś powiedzieć?
No możesz? Mów.
I liczyć się z tym, że dziecko przyjdzie ci o dwudziestej, o dwudziestej i będzie chciał, i będzie musiało mieć kasztany na jutro.
<laughs> No tak jest. Niestety właśnie tak jest. Ja tu zdejmuję te krzesła, bo odkurzyłam, ale tak szału nie ma. Ja nie jestem wcale zadowolona tym odkurzaniem, bo już gdzieś widzę, to by oszalał, jakby chciał Powiedzieć, że jest luks, a nie jest. Zrobiłam sobie kawę. Patrzcie, jakie mamy jajo. Nie, że jakieś gofrowane, to jeszcze olbrzymie.
Mama, kotek na oknie.
Emi, co? Kotek na oknie, tak, ona cały czas. Dogotowują się ostatnie kopytka, ostatnia porcja i tak pomyślałam, że zjadam chałkę. A że mam y, z tyłu za plecami mam y, no Boże, nie deskę, tylko stolnicę. To zrobię to ciasto. Zostawię i pójdę odkurzyć sypialnię. I potem zrobię sobie chałkę. Ale nie planowałam tego. Ale zanim to... Oła, coś mi ukłuło. Zrobimy sobie chijankę. Ja mam włosy spięte jeszcze, bo będę robić tę chałkę. Yy, tutaj mam zamrożone śliwki i truskawki. Czekajcie, bo mi już tu pisze, że bateria mi pada. Mam jogurt typu greckiego. On będzie trochę gęsty, ale to nic. I jeszcze potrzebuję, uwaga, uwaga, chia. Także nakładam. Ja do tego trochę kapnę mleka. I potem będziemy sobie jeść taki deser na kolację. No, podwieczorek. Gdzie kolację, to bym umarła z głodu, jakbym poszła spać o takim czymś. Ja lubię zjeść, to już o tym wiecie. Ale lubię też mieć właśnie jakiś deserek. Także będzie chałka, potem chia. Pomarańcze mam dużo. O, jeszcze banana wkroję do tego. Super będzie. Zabieram się za tą chałkę i tak sobie myślę, że ta logistyka to się ciągnie przez wszystkie, całe życie, bo teraz tak myślę, że muszę zamówić dla kur paszę, całe te odżywki i dla psa muszę go odrobaczyć. Czy ja mam kolczyki? A, no, myślałam, że już zgubiłam. Dobra, zabieram się. Gdzie ta mąka? Tu. Za te chałeczki.
Tak jest, mili moi. O, jeszcze Wam pokażę. Poczekajcie. Jakieś takie super tanie masło było teraz na promocji w Biedrze. Z polskiej mleczarni. Ale niby osiemdziesiąt dwa procent tłuszczu. Ciekawa jestem, co to z tego będzie. Miałyście, testowałyście, dajcie znać, co o tym myślicie, bo dwa dziewięćdziesiąt dziewięć czy dziewięćdziesiąt dziewięć? E, jak weźmiesz trzy, także jestem ciekawa. Pierwszy raz na próbę wzięłam. No ale powiem Wam, że cena cyni cuda. Tam Wam pokazałam, jakie jajo mamy ogromne. I ja tak cały czas czekam na to jajo, ale od kaczki. Yy, ale jeszcze, bo mąż zaraz pojedzie właśnie do kur, to powiem Wam, że liczyliśmy i my mamy dziewięć kur, prawda? Yy, dziewięć kur, no i tam są jeszcze dwa kogutki, trzy kaczki. Yy, I liczyliśmy tak pi razy drzwi, to miesięcznie mamy sto jajek. Także myślę, że całkiem niezły wynik. No ja nie wiem, czy to jest dobry wynik, czy zły, ale myślę, że na tą chwilę dla nas jest satysfakcjonujący. Bo ja sobie mogę, bo ja nie kupuję jaj, odkąd mamy kury. Raz kupiłam, raz, jeden, jedyny raz, bo daliśmy Brianowi mm, do Krakowa po prostu więcej i brakło mi jaja do czegoś, nie wiem. A i raz pożyczyłam od sąsiadki, o tak. A tak to, to, to mamy swoje cały czas. No i samo to, że jeszcze Brian co drugi tydzień też sobie bierze do Krakowa takie świeżutkie, wiejskie jajucho. I to jest bez porównania, dziewczyny. No halo, głupieje mi waga. Szybko rób się, bo nie mam czasu, idę odkurzać. Nie lubię narzekać, ale to świecenie światła od piętnastej mnie dobija, po prostu dobija. A tak w ogóle to poszłam do ogródka, wydarłam pora, miałam jabłko, marchewkę, cyk, surówka gotowa. I to właśnie lubię, że w moim ogródku stoją jeszcze pory i można z nich korzystać na bieżąco.
Wiesz co, chyba nie ma co dłużej się oszukiwać, to już są świąteczne porządki. Bo ja tak mówię, że to tu sobie ogarnę, tam sobie ogarnę, ale przecież wy robicie to samo tam po drugiej stronie ekranu i nazywacie to świątecznymi porządkami. Ja co prawda mówię, że te moje święta to są takie bardzo, bardzo, bardzo okrojone, bardzo spokojne, bardzo e, rodzinne w ten sposób, że zamknięte w naszym gronie domowym, ale to nie jest zwykłe działanie, Anka, bo działanie musi być, ja wiem, bo codziennie coś musimy robić, ale to już są zakrawa na świąteczne porządki. W ogóle to mam tak, słuchajcie, siwych włosów. W przyszłym tygodniu jadę do fryzjera, ale czekajcie, to już jest w przyszłym? Tak, bo ja miałam mieć teraz w czwartek, przełożyłam. Yy, znaczy w zasadzie to pani wpisała mi dwie daty i potem się pyta, jak to się stało. Mówię, że ja nie wiem. Yy, ja mam na tej karteczce od nich jedną datę, nie? A ona mówi tak, że mam dwie. Ja mówię, tak, to ja wolę ten drugi termin. No i faktycznie przepisała mnie. I teraz co? Słuchajcie, ja sobie jeszcze odkurzę yy, materac, bo dalej jeszcze jest bez yy, pościeli to wszystko. Więc pojadę z... Skoro już mam ten odkurzacz, to, to już sobie skorzystam, nie? Jeszcze sobie odkurzę materac. A co potem wymyślę, to nie wiem. Ten film będzie taki o wszystkim i o niczym. No ale robię to samo, co wy teraz. Sprzątam. Działanie dziewczyny musi być. Tak z podłogi wam powiem, że całkiem niezły wynik jest. Pod szafą zostały znalezione skarpetki, zaginione skarpetki. Do tego jakieś piłeczki kauczukowe w różnych rozmiarach, słuchajcie. Bo po części grają moje dzieciaki, jak są razem, a po części mój pies, któremu się, jak się nudzi, to on po prostu sobie sam rzuca i goni za nią i pewnie powpadało mu to tu, to tam i ja dzisiaj to, chcąc nie chcąc, odkopałam. Yy, wynik. Czy ja się cieszę z tego wyniku? No tak, jestem mało kiedy zadowolona ze swojej pracy, więc yy, wiecie, co wam będę tu cukrować, no nie, mogło być lepiej. Yy, poza tym jeszcze został mi pokój Emilii dzisiaj i o ile nie zejdzie mi długo przy tym filmie, bo przy filmie też potrafi mi zejść ostatnio długo. W ogóle bardzo Was przepraszam, dwa, nie ostatnie, ale i przedostatnie filmy poszły bez yy, pożegnania, bez zakończenia i to nie było zupełnie moją winą. Yy, podczas renderacji po prostu gdzieś tam coś odpadło i ja tego nie przyuważyłam, co nie, nie dzieje się często. To się w ogóle pierwszy raz yy, stało i to były dwa razy. Zawsze piszcie mi o takich właśnie błędach, bo nie wszystko zawsze widzę.
I yy, zasmuciło mnie to, bo wszystko, co nagrywamy, jest naszą pracą, słuchajcie. Więc tak jak dzisiaj yy, skupiłam się na tym sprzątaniu, że tak powiem, szczelin, bo pod szafą, za szafą tutaj wreszcie nie widzieli, ale odsuwania, przesuwania to jednak zajmuje sporo czasu, ale wiedziałam, że chcę to zrobić i mieć to z głowy. Dajcie znać, jakie działania, jaką pracę, yy, jakie porządki świąteczne zrobiłyście dzisiaj. Albo w weekend, na pewno się inni yy, zainspirują po prostu. Tam wiszą w ogóle rzeczy, które... Yy, płaszcz to jest właśnie ten, który wieszałam na zewnątrz, prawie wysechł, dołem jeszcze jest trochę wilgotny. A tak to rzeczy, które wystawiłam na Vinted, bo tak co, co jakiś czas sukcesywnie, można powiedzieć, wystawiam coś tam jeszcze. Dzisiaj w ogóle wystawiłam tą kurteczkę różową na cztery lata i da, za nią chciałam dwadzieścia pięć złotych. Ona jest z metką, nówka, nówka, nieśmigana. I słuchajcie, jak ja zobaczyłam, jak ludzie zbijają sceny, to ja nie wiem, czy byłabym w stanie sprzedać za dziesięć złotych tą kurtkę. Bo chcieli, no nie, szkoda słów po prostu. I co ja jeszcze? A, w tej chwili to ta chałka mm, wyrasta. Ja już ją upletłam, wszystko, tylko że ja miałam nadzieję, że ja sobie ją zjem, kiedy będę renderować, obrabiać dla Was ten film po prostu. Ale nie wyrobiłam się, no ale wiecie, ja z tym odkurzaczem to powędrowałam do łazienki jednej, drugiej i do na korytarzu. Tak mi się fajnie y, jechało z koksem, że zapomniałam o tym, że po prostu mój czas, że, że tak powiem, antenowy, ja tu się śmieję, yy, dobiegł końca i ja się z Wami muszę po prostu pożegnać. Słuchajcie, na zakończenie jeszcze gdzieś miałam spisaną karteczkę, no i gdzieś znowu rąbłam. Zaraz poszukam i do Was przyjdę, bo są fajne polecajki. Dobra, kartki nie znalazłam, ale za to znalazłam galaretki. Znowu smak dzieciństwa. Dobre to było. Nie mam tej kartki, nie wiem, znalazłam jakąś inną, ale, ale to nic. Mm, przypomniało mi się. Słuchajcie, na Netflixie oglądałam film, który był to, kropka, co, kropka, dobre. Mm, obejrzyjcie sobie. Myślę, że tutaj co? Taka zaganiana matka tam była, której i tak nikt nie zauważał. Yy, druga sprawa, yy, tutaj Domi pisała, że obejrzała i poleca Szampańskie Święta i drugi film to było Spotkajmy się w przyszłe święta. Także yy, na Netflixie wszystkie te trzy filmy obejrzyjcie, dajcie znać. No ja wiem, że to jest ciężko, dziewczyny, ja wiem, że ciężko. Ja Wam powiem szczerze, że oglądam wieczorem, już przed spaniem i czasem jestem taka dętka, że ja po prostu zasypiam przy tym filmie i budzę się, jak on już tam, tam fajnie w połowie jest. Także na drugi dzień muszę szukać, jak jeszcze tam pamiętam ten urywek przed zaśnięciem, żeby skojarzyć fakty. Także taki los, nie? Jakżem sobie wymyśliła duży dom i działkę i troje dzieci, to tak mam. Nie ma co narzekać i jest dobrze. Buziaki i widzimy się w środę.